Tak widzicie, przy niektórych świątyniach trwają prace archeologiczne i rekonstrukcyjne. Słuchajcie, a to jest jedna z najstarszych świątyń tu w okolicy Phnom Bakheng. Zbudowana już w IX wieku. W 800 tam chyba 89 dokładnie. Mega stary obiekt. A turystów nie ma w ogóle. Wszyscy się skupiają na głównych świątyniach, tych najbardziej popularnych. Zaraz wyjdziemy na górę i zobaczymy, jak to wygląda ciekawie na górze. Świątynia Phnom Bakheng, gdzie w tej chwili się znajdujemy, była poświęcona bogu Shivie. A więc chyba najważniejszemu bogu w religii hinduistycznej. Świątynia ta jest bardzo malowniczo położona na wzgórzu, co wam zaraz pokażę. Tutaj tylko rzut oka na najważniejsze sanktuarium na samym szczycie świątyni. Oczywiście w tej chwili już zupełnie puste. Tam jakaś dziura jest, ale niestety wstęp jest tu wzbroniony. Zobaczymy, o tu coś jest, to jest wejście. Zobaczmy, co jest w środku. Jest Bóg Shiva. A, jest po prostu zawalona podłoga. Trwają tu prace rekonstrukcyjne w tej chwili. Dlatego stoją dźwigi. Turystów oprócz mnie są tutaj 3 osoby. Ale popatrzcie się, jak pięknie położona na wzgórzu. W dżungli. Otoczona jest lasem, dżunglą. Nie jestem ekspertem. Tak przy okazji popatrzcie, jaki piękny owad. Azjatycki skubaniec. No dobra, zostawmy owada w spokoju. Przejdźmy do świątyni i do widoku, który jest dalej. Popatrzcie się, jakie tu są widoki.
Więc tak powiedziałem, na wzgórzu otoczona lasem, a widok na okolice jest niesamowity. Tam daleko na końcu widać jezioro West Baray, oddalone od nas o jakieś 5 kilometrów. Tam daleko widzicie miasto Siem Reap. No pięknie. A jak to odnowią, zrekonstruują, to będzie jeszcze piękniej. Słuchajcie, to co widzicie teraz to jest świątynia Bayon. Zbudowana w XII wieku. Poświęcona Bogu Shiwie również i innym bóstwom hinduskim. Funkcjonowała wyłącznie 200 lat, słuchajcie. W XIV wieku, czy czekajcie, przepraszam, 300 lat, bo w XV wieku została opuszczona przez całą ludność i wszystkich mieszkańców tutaj. Więc funkcjonowała od XII do XV wieku. Zbudowana jest, słuchajcie, cała z piaskowca, z bloków piaskowca, które są łączone bez jakiejkolwiek zaprawy. Muszę sobie wyobrazić, jaka to była żmudna robota. No i największą ciekawostką tej świątyni to są twarze. Słuchajcie, tych twarzy jest tutaj około 200, które na was spoglądają z wież. Wieży było początkowo 49, przetrwało do dnia dzisiejszego 37. Ale te twarze robią wrażenie. Spoglądają na was z każdej strony. Jeszcze nie wchodziłem do środka, zaraz wejdę, zobaczymy, jak to w środku wygląda z zewnątrz. Sprawia wrażenie mocno zniszczonej. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. Setki korytarzy różnego rodzaju. Setki krużganków, przejść. A musiało to wyglądać naprawdę imponująco i ludzie, którzy nie mieli pojęcia, na pewno byli w stanie się tu pogubić jak w labiryncie. Tym bardziej, że i w dniu dzisiejszym jeszcze się tu można pogubić. A w momencie, kiedy to funkcjonowało, to na pewno bez problemu człowiek był w stanie zgubić drogę.
Jest tych przejść naprawdę bardzo dużo. I nie jesteś w stanie pójść tak, żeby czegoś nie ominąć. To jest niemożliwe po prostu. Popatrzcie, jesteśmy w jednej z wież. Zawsze na końcu wieży jest otwór, żeby wpuszczać światło, które wcześniej oświetlało jakąś statuę, czy posążek bóstwa, który stał w tym miejscu. Wcale nie jesteśmy w najwyższym punkcie, nie. Świątynia Bafun. XI wiek postawienia, czyli mniej więcej okres naszego zjazdu w Gnieźnie. Początki państwowości polskiej, a tutaj takie świątynie. Olbrzymie. A dojście do świątyni po moście, którym teraz idę. A most, słuchajcie, postawiony na takich filarach. Każdy z filarów rzeźbiony. Niesamowite. To była naprawdę olbrzymia kultura i nowoczesna cywilizacja na tamte czasy. Poczujcie teraz chwilę klimat tego miejsca. Wyobraźcie sobie, że to jest 1000 lat wcześniej. Oczywiście wszystko jest w dużo lepszym stanie. Tego typu krużganki otaczały całą świątynię. I to nie jest poziom zero. Jesteśmy już kilka albo kilkanaście metrów powyżej poziomu zero. Popatrzcie. Są świątynie tutaj, w których turystów jest multum. Są świątynie jak ta, które są zupełnie przez turystów niedoceniane. Ich tu po prostu jest niewiele. A nie powiem, bo jest to świątynia naprawdę przepiękna. Wchodzenie na szczyt niektórych świątyń to nie jest rzecz dla ludzi, którzy mają lęk wysokości, bo wspina się po takich schodach, I oczywiście po takich samych schodach trzeba zejść później na dół. Bardzo stromo i bardzo wysoko. Ale warto, naprawdę warto, słuchajcie. Ta świątynia jest oszałamiająca jak wszystkie inne, ale tutaj dodatkowy urok jest taki, że nie ma tu turystów, naprawdę. Jest ich jak na lekarstwo. Okej, idziemy zobaczyć, co jest na górze. Do samego szczytu świątyni nam jeszcze troszkę brakuje, ale za chwilę tam wyjdziemy. No niestety nie zachowała się ona oczywiście tak jak żadna ze świątyń tutaj w stanie jakimś takim wyjątkowym, w sensie, że no jest po prostu dość mocno uszkodzona zębem czasu, no ale to się nie ma co dziwić, tak? 1000 lat. To się naprawdę nie ma co dziwić. U nas po tych zamkach, co mają kilkaset lat, to już śladu nie ma. No najlepiej zachowana oczywiście jest świątynia Angkor Wat w całym kompleksie i dlatego jest najbardziej znana. Ale takie świątynie jak ta przedstawiają sobą jakość wcale nie gorszą niż Angkor Wat. A klimat tutaj jest, powiedziałbym, że chyba nawet lepszy. Słuchajcie, to już jest koniec naszej wycieczki po świątyniach Angkoru. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli się Wam podobało, to naciśnijcie proszę przycisk subskrybuj, który widzicie tutaj na dole w rogu. A jeśli się Wam nie podobało, no to trudno. Możecie napisać w komentarzu, jeżeli Wam się coś nie podobało. Takie Wasze prawo. A ja na ten komentarz z przyjemnością zawsze odpowiem. Zresztą chętnie czytam komentarze, nawet krytyczne, jeżeli są tylko konstruktywne. Dobra, kończąc temat jeszcze Angkoru, to chciałem tylko dodać dwa słowa, że słuchajcie, tych świątyń jest naprawdę tak dużo i są tak ogromne, że aby oglądnąć je dokładnie, to musicie sobie zaplanować z tydzień. Ja tu jestem 2 dni, to biegałem praktycznie od świątyni do świątyni. Oczywiście nie oglądałem wszystkich, bo to jest nierealne. Dlatego jeśli jesteście miłośnikami historii tego typu obiektów, to musicie zaplanować tutaj dłuższy czas. Te 2 dni ja uważam, że to jest absolutne minimum. 7 jest wystarczająco, żeby obejść wszystko i zobaczyć wszystko w miarę dokładnie. To na pewno nie bardzo szczegółowo. Dobra, dzięki za oglądanie kolejnego odcinka i zapraszam już do kolejnego, do następnego, który będzie już w innym miejscu Kambodży. Trzymajcie się, cześć.